dziesięć. Owczarek środkowoazjatycki, znany również jako Alabai, to jedna z najstarszych ras psów pasterskich na świecie, wywodząca się z regionów Azji Środkowej, takich jak Turkmenistan, Uzbekistan czy Kazachstan. Rasa ta była przez wieki wykorzystywana do ochrony stad owiec przed drapieżnikami, w tym wilkami i niedźwiedziami, co ukształtowało jej charakter. Niezależny, niezwykle odważny i terytorialny. Alabai to pies dużych rozmiarów, o bardzo masywnej budowie i silnym instynkcie obronnym. Jest lojalny wobec swojej rodziny, ale potrafi być bardzo nieufny wobec obcych. Dlatego tak ważna jest wczesna socjalizacja i konsekwentne wychowanie. Bez właściwego prowadzenia może być trudny do opanowania, szczególnie ze względu na swoją siłę fizyczną i tendencję do samodzielnego podejmowania decyzji. To nie jest pies dla początkujących, wymaga doświadczonego właściciela, który rozumie potrzeby rasy stróżującej i potrafi zbudować z psem silną, opartą na szacunku relację. W odpowiednich rękach Alabai może być wspaniałym, lojalnym obrońcą i towarzyszem. dziewięć. Owczarek kaukaski to potężna, majestatyczna rasa psów, wywodząca się z gór Kaukazu, gdzie przez setki lat pełniła rolę niezawodnego stróża stad i domostw. Jest to pies niezwykle silny, duży i pewny siebie. Jego budowa i instynkty czynią go jednym z najlepszych psów obronnych. Owczarek kaukaski ma bardzo silny instynkt terytorialny i nieufność wobec obcych, dlatego w wielu krajach uznawany jest za rasę potencjalnie niebezpieczną. Jednak dla swojej rodziny potrafi być niesamowicie lojalny, opiekuńczy i wręcz czuły, choć zawsze czujny. To pies o dużej niezależności i silnej osobowości, co sprawia, że jego wychowanie wymaga ogromnej konsekwencji, doświadczenia i wiedzy ze strony właściciela. Bez odpowiedniej socjalizacji może stać się nadmiernie agresywny, a jego siła fizyczna sprawia, że nie jest to rasa dla każdego. Z odpowiednim prowadzeniem owczarek kaukaski może jednak pełnić rolę niezastąpionego stróża i wiernego towarzysza, który bez wahania stanie w obronie swoich bliskich. osiem. Anatolijski pies pasterski pochodzi z terenów dzisiejszej Turcji, gdzie od wieków był wykorzystywany do ochrony stad owiec i kóz przed drapieżnikami, takimi jak wilki, szakale czy nawet lwy azjatyckie. Jest to rasa niezwykle odporna na trudne warunki klimatyczne, zarówno upały, jak i mróz, co czyni ją idealnym psem pracującym w górskich i stepowych rejonach. Anatolijczyk jest bardzo silny, szybki i zwinny, a przy tym inteligentny i niezależny. Charakteryzuje się silnym instynktem terytorialnym oraz naturalną nieufnością wobec obcych, co czyni go doskonałym stróżem. Jest spokojny i zrównoważony, ale w razie zagrożenia potrafi błyskawicznie przejść do działania. To pies, który wymaga zdecydowanego, doświadczonego właściciela, takiego, który potrafi zbudować z nim dobrą relację. Źle prowadzony może być trudny do kontrolowania, ale przy właściwym podejściu staje się niezwykle wiernym, odważnym i skutecznym obrońcą swojej rodziny i terytorium.
siedem. Rottweiler to jedna z najstarszych ras psów obronnych, której historia sięga czasów starożytnego Rzymu. Pierwotnie wykorzystywany był jako pies pasterski i bojowy, a później w niemieckim mieście Rottweil służył do pilnowania bydła i ochrony dobytku kupców, stąd jego nazwa. Rottweiler to pies średniej do dużej wielkości, silnie zbudowany, o muskularnej sylwetce, bardzo dużej sile fizycznej i wytrzymałości. Posiada krótką, gęstą sierść, zazwyczaj czarną z rudymi znaczeniami na kufie, łapach i klatce piersiowej. Charakter Rottweilera to połączenie odwagi, lojalności i silnego instynktu obronnego. To pies bardzo inteligentny, łatwo uczący się, ale również wymagający. Potrzebuje konsekwentnego, doświadczonego właściciela, który potrafi go odpowiednio wychować i socjalizować. Źle wychowany lub zaniedbany Rottweiler może stać się niebezpieczny, zwłaszcza wobec obcych, ponieważ ma silne poczucie terytorialności i dominacji. Jednak w dobrych rękach jest bardzo posłuszny, czuły wobec swojej rodziny i nawet cierpliwy wobec dzieci. Ze względu na swoją siłę i reputację w wielu krajach, na przykład w Polsce, Niemczech czy Danii, Rottweilery objęte są dodatkowymi przepisami, na przykład obowiązkowym szkoleniem, rejestracją lub zakazem hodowli. sześć. Tosa Inu, znany również jako japoński mastiff, to rasa pochodząca z Japonii, która została wyhodowana z myślą o walkach psów, jednak w zupełnie innym stylu niż w zachodnim świecie. W Japonii walki psów przypominają raczej zapasy sumo. Zwierzęta nie mogą szczekać ani okazywać bólu, a walka polega na dominacji i wytrzymałości, nie brutalności. Tosa Inu musiał więc być silny, zrównoważony i niezwykle opanowany. Cechy te do dziś są kluczowe dla tej rasy. Mimo swojej groźnej postury Tosa Inu potrafi być spokojny, lojalny i bardzo oddany rodzinie. Jest jednak z natury nieufny wobec obcych i może być agresywny wobec innych psów, szczególnie samców, dlatego wymaga wczesnej socjalizacji. Tosa Inu jest cichy, odważny i wytrzymały, a jego naturalna, opanowana postawa czyni go doskonałym psem stróżującym. Z tego względu znajduje się na listach ras niebezpiecznych w wielu krajach, w tym w Polsce, Niemczech, Wielkiej Brytanii i Danii. W niektórych miejscach wymagane są specjalne pozwolenia na jego posiadanie. Tosa to rasa nie dla każdego, potrzebuje przestrzeni, stanowczego prowadzenia i dużej odpowiedzialności, ale dobrze prowadzona potrafi być imponującym, wiernym i zrównoważonym towarzyszem. pięć. Dog kanaryjski, znany też jako Presa Canario, to duży i potężny pies pochodzący z Wysp Kanaryjskich. Został wyhodowany głównie jako pies pasterski i stróżujący, ale w przeszłości bywał również wykorzystywany do walk psów, co miało wpływ na jego silny charakter i niezależność. Dorosły dog kanaryjski może ważyć od czterdziestu do nawet sześćdziesięciu kilogramów i imponuje muskularną budową, szeroką klatką piersiową oraz silnymi szczękami. Jest bardzo czujny, z natury nieufny wobec obcych i ma silny instynkt terytorialny.
To pies niezwykle lojalny wobec swojej rodziny, ale potrzebuje bardzo konsekwentnego, doświadczonego właściciela. Wymaga wczesnej socjalizacji, jasnych zasad oraz codziennej aktywności fizycznej. W wielu krajach, w tym w Polsce, uznawany jest za rasę agresywną i znajduje się na liście psów niebezpiecznych, co wiąże się z dodatkowymi wymogami prawnymi. Źle prowadzony może być niebezpieczny, ale w odpowiednich rękach to oddany i zrównoważony pies stróżujący. cztery. Dog argentyński to silny, muskularny pies myśliwski pochodzący z Argentyny. Głównym celem hodowli było uzyskanie psa zdolnego do polowania na duże drapieżniki, takie jak pumy czy dziki, a jednocześnie lojalnego wobec człowieka. Dog argentyński wyróżnia się jednolicie białą sierścią, mocną budową i imponującą siłą. Jest odważny, bardzo wytrzymały i ma doskonały instynkt łowiecki. To pies inteligentny, ale niezależny, dlatego wymaga konsekwentnego i doświadczonego właściciela, który zapewni mu jasne zasady oraz odpowiednią socjalizację już od szczeniaka. Choć wobec swojej rodziny potrafi być czuły i opiekuńczy, w stosunku do obcych może być nieufny, a wobec innych psów dominujący. Sprowokowany potrafi walczyć bezkompromisowo. Psy mają problemy z tolerowaniem innych osobników tej samej płci na swoim terytorium. Z tego powodu dog argentyński znajduje się na listach ras niebezpiecznych w wielu krajach. To pies o silnym charakterze, który potrzebuje zarówno fizycznych wyzwań, jak i odpowiedzialnego wychowania. trzy. Amerykański bandog to rasa psów, która powstała z krzyżowania mastifów z pitbullami i innymi rasami bojowymi. Została stworzona z myślą o uzyskaniu psa o wyjątkowej sile, odwadze i zdolności do obrony swojego terytorium i rodziny. Bandog to pies o dużej, muskularnej budowie z wyraźnie zarysowanymi mięśniami i potężnymi szczękami. Ma silny instynkt obronny, co czyni go doskonałym psem stróżującym. Jego lojalność wobec rodziny jest ogromna, ale może być bardzo terytorialny i agresywny wobec obcych, co wymaga wczesnej socjalizacji i konsekwentnego wychowania. Amerykański bandog jest psem, który potrzebuje doświadczonego właściciela, który potrafi zapanować nad jego siłą i instynktami obronnymi. To nie jest rasa dla początkujących opiekunów, ponieważ wymaga ona wiedzy na temat wychowania i kontroli tak silnego psa. Choć nie jest uznawany przez wiele organizacji kynologicznych, jego cechy sprawiają, że jest wykorzystywany w niektórych przypadkach w służbach ochrony i jako pies stróżujący. Ważne jest, aby bandog był odpowiednio zsocjalizowany, inaczej może stać się niebezpieczny, zwłaszcza w kontaktach z innymi psami i obcymi. Ze względu na swoją reputację w niektórych krajach może podlegać szczególnym regulacjom prawnym dotyczącym posiadania psów ras uznawanych za niebezpieczne.
dwa. Buldog amerykański to silna, muskularna rasa psów, która wywodzi się z południowych Stanów Zjednoczonych. Historia tej rasy sięga czasów kolonialnych, kiedy to buldogi były wykorzystywane do różnych prac, takich jak pilnowanie farm, polowanie na dzikie zwierzęta czy pomoc w zarządzaniu bydłem. Pies ten jest znany z odważnego charakteru, lojalności wobec rodziny i gotowości do obrony swojego terytorium. Buldog amerykański jest średniej wielkości psem z mocną budową ciała, szeroką klatką piersiową i krótką, gładką sierścią, która występuje w różnych kolorach. Ma charakterystyczną, szeroką głowę z mocnymi szczękami, co daje mu imponujący wygląd. Rasa ta jest bardzo aktywna, wymaga regularnej aktywności fizycznej, aby utrzymać dobrą kondycję i zrównoważony temperament. Buldog amerykański to pies inteligentny, ale również uparty, co sprawia, że jego wychowanie wymaga konsekwencji i cierpliwości. Jest lojalny i przyjazny wobec swojej rodziny, a szczególnie wobec dzieci, z którymi potrafi nawiązać silną więź. Z obcymi bywa bardziej nieufny, co sprawia, że może pełnić funkcję psa stróżującego. Wymaga jednak odpowiedniej socjalizacji, by nie stawał się nadmiernie terytorialny lub agresywny wobec innych psów. jeden. Amerykański pitbull terrier, często określany jako pitbull, to rasa psa, która budzi wiele kontrowersji, ale również ma wielu zagorzałych miłośników. Pochodzi z krzyżowania terrierów i bulldogów, a jej historia sięga dziewiętnastego wieku w Stanach Zjednoczonych, gdzie była wykorzystywana do różnych prac, w tym jako pies bojowy, a także do polowania na większe zwierzęta. Z czasem pitbull zyskał reputację psa walecznego, silnego i odważnego. Pitbull to średniej wielkości pies o mocnej muskulaturze i zwartej budowie. Jego głowa jest szeroka, z wyrazistymi, ostrymi oczami, a sierść krótka i gładka. Jest to pies o niezwykle dużej sile fizycznej, co czyni go wymagającym w wychowaniu i szkoleniu. Choć często postrzegany jako agresywny, w rzeczywistości pitbull może być bardzo lojalnym i oddanym psem rodzinnym, który przy odpowiednim szkoleniu staje się łagodny i przyjacielski. Ważnym aspektem posiadania pitbulla jest odpowiednia socjalizacja oraz konsekwentne szkolenie od wczesnych lat życia. Pitbull może być nieufny wobec obcych, ale wobec swojej rodziny jest zazwyczaj przyjazny. To także pies pełen energii, wymagający regularnej aktywności fizycznej, aby zapobiec nudzie, która może prowadzić do destrukcyjnego zachowania. Ze względu na swoje korzenie i reputację w niektórych krajach, pitbull jest uznawany za rasę niebezpieczną i podlega ograniczeniom prawnym, takim jak obowiązek rejestracji, specjalne licencje czy zakaz hodowli. To już koniec dzisiejszego rankingu. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!